Z czcią pochylamy dziś głowę nad prochami świętego, świętej pamięci Artura Pietrzaka, by pożegnać go w jego ostatniej drodze. Niełatwo dziś jest wypowiadać słowa pożegnania. Trudno żegnać kogoś szczególnie ważnego dla tak cenionego i zasłużonego dla Ochotniczej Straży Pożarnej Powiatu Siedleckiego. Tym bardziej, że niespełna dwa miesiące temu, kiedy na zjeździe oddziału powiatowego rozmawialiśmy o planach współpracy na dalszą kadencję zarządu. Straż dla druha Artura była jego wielką odwzajemną pasją. Przez wiele lat był prezesem oddziału powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej w Siedlcach. Był zawsze i wszędzie, zawsze miał czas, zawsze chętnie pomagał innym. Arturze, życzeniem Twoim było, by Twój pogrzeb był w asystą strażacką. I oto jesteśmy wszyscy, jako, szat, jako, jako szatę na ostatnią drogę do Boga wybrałeś mundur strażacki. To wielki gest, a także honor dla Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej. Chylę głowę i dziękuję za ten wymowny gest. Do końca pozostałeś wierny tradycji, Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Przeżyłeś wiele lat w sposób najlepszy, najlepszy, jak był to możliwe. Dzielnie kroczyłeś przez życie. A to jak żyłeś, jak byłeś ceniony, obrazują dziś tak licznie, zgroma- tak licznie zgromadzeni w Twojej ostatniej drodze rodzina, przyjaciele, tak liczna brać strażacka, sąsiedzi, koledzy, przedstawiciele organizacji społecznych, samorządu, instytucji i firm. Jesteśmy Ci wdzięczni, że byłeś z nami przez tyle lat. Służyłeś innym pomocą i radą. Wierzę mocno, że staniesz przed Bogiem z rękoma pełnymi dobrych uczynków, a w bramie świętego Piotra czeka na Ciebie święty Florian z zaproszeniem na pełnienie wiecznej warty u jego boku w niebie. Druhu Arturze, Arturze, będzie Ciebie nam bardzo brakowało. Spoczywaj w spokoju.